No witam, witam, ja jestem oczywiście Goldzor, a dzisiaj o absurdach sezonu piątego. Nie chcę, żeby ten materiał miał tylko negatywny wydźwięk, więc od razu dopowiem, że uważam, że sezon piąty to generalnie jeden z najlepszych sezonów, jakie otrzymaliśmy od początku tej gry. Dlaczego? O tym zaraz. Ale ilość śmiesznych bądź mniej śmiesznych absurdów z każdym sezonem, i nie inaczej jest w sezonie piątym, jest na tyle duża, że po prostu zaraz wam to wszystko przybliżę i no sami dacie znać w sekcji komentarzy, co wy o tym sądzicie. Dla mnie kod pod pewnym względem jest bardzo wyjątkowym miejscem. Miejscem, które tworzy takie glitche i bugi, że nawet jakbyśmy chcieli się postarać wymyślić coś, co działałoby tak, jak działa czasami w kodzie, to nie ma szans, żeby na to po prostu wpaść. Na samym początku chciałbym więc twórców naprawdę docenić i pogratulować, że w końcu nowy sezon w tej grze jest dopakowany w każdym z trybów, to znaczy dostaliśmy coś do Warzone, dostaniemy jeszcze do Warzone, dostaliśmy coś do D M Z, ale dostaliśmy też w końcu do Modern Warfare dwa, tutaj do trybu multi, bo co by nie mówić, to jest tryb jedyny z płatnych tak naprawdę, do których dostajemy i powinniśmy dostawać zawartość. Tryb, do którego, żeby mieć dostęp, trzeba wydać kilka stów. Nie wiem, czy obecnie dalej jest to kilka stów, prawdopodobnie tak, bo kody raczej nie otrzymują zbyt dużych przecen, ale generalnie jakkolwiek absurdalnie by to nie brzmiało, najmniej zawsze kontentu otrzymywało właśnie e, multi. A teraz jest w końcu troszkę inaczej, w sensie, no jest tego... Człowieku, masz wszystkie możliwości w tym trybie, od latania, po jakiś większy damage, który zadajesz w głowę, a i tak siedzisz jak pała w oknie i się nie ruszasz. What the fuck, crazy! Teraz perspektywa trzeciej osoby. Słuchajcie, nawet właśnie ten tryb, w który teraz gram, jakby to jest mega fajna zabawa w multi i coś takiego co sezon powinno być. Powinni nas zabawiać po prostu różnymi nowościami w trybach. Oczywiście ludzie dalej będą grali shotgunami, największym gównem, jakie istnieje w tej grze, w każdym z trybów, chyba że po prostu twórcy to zablokują. W ogóle jak cute ten Merlin na moim tyłku wyglądał, <laughs> what the fuck. Ale generalnie ten sezon, e, no naprawdę pod kątem multi Modern Warfare w końcu jest taki, jak być zawsze powinien. Jest co robić, jest się w czym bawić. Ja to naprawdę doceniam, oby to była już taka codzienność. A propos jeszcze właśnie tego psa Merlina, którego teraz widzicie na ekranie. Słuchajcie, z nim jest pewna dziwna rzecz związana, bo o ile oczywiście sam w sobie jest takim fajnym, bym powiedział, ciekawym urozmaiceniem tego wszystkiego, to nie podoba mi się fakt, że w Warzone, bo chyba dotyczy to tylko Warzone, pies ten warczy w momencie, gdy ktoś do was celuje, co tak naprawdę tworzy go pay to win dodatkiem, dodatkiem, który zastępuje w pewnym sensie atut, alarm, więc jakby macie, kupując Karnet Black Cell, to tylko w ten sposób możecie dostać tego Merlina. Otrzymujecie dodatkową pomoc od gry w postaci tego, że pies warczy, gdy ktoś do was celuje, więc gra informuje was o tym, że zbliża się niebezpieczeństwo.
To jest mega niefajne i szczerze mówiąc dziwi mnie to, jak mało ludzi o tym gada, bo okej, ja jestem wśród tych, którzy mają tego psa, ale totalnie rozumiem oburzenie tych, którzy nie mają i nie chcą wydawać trzydziestu dolarów, żeby tego psa mieć. Wszystkie kosmetyczne dodatki nie powinny wpływać na jakiekolwiek dodatkowe możliwości w grze. Zgaduję, że dosyć łatwo będzie to twórcom wyłączyć i się tego pozbyć. What the fuck? Więc po prostu mam nadzieję, że zrobią to. I tak jak mówię, pomimo, że... Nie, dobra. Padające granaty to mi się średnio podoba. Bo wiecie, uważam, że z tego typu rzeczami może ktoś uzna, że to wcale nie jest aż tak duży problem, że jest jakieś ułatwienie, ale koniec końców, no nie można z tego robić aż takiej afery. A ja, ja powiem inaczej. Trzeba zwracać uwagę i piętnować takie rzeczy, bo zaraz stanie się to codziennością i zaraz tego typu marginalne dodatki będą, będą po prostu czymś naturalnym. A ja w serii C O D tego po prostu nie chcę, żebym był zmuszany do kupowania czegoś, żeby mieć wyrównane szanse z innym. W ogóle zajebisty jest ten tryb, serio. Ten tryb Zamęt to jest jeden z lepszych trybów, jakie się pojawiły w kodzie. Jeden wielki fan. What the fuck? Więc w kwestii tych absurdów, które po tej aktualizacji się znowu tej grze przydarzyły i mam wrażenie, że w kodzie to wygląda tak, że rzeczy, które mają jakąkolwiek logikę, tutaj logiki w ogóle już nie mają. Dla prostego przykładu, jeżeli w domu zostawisz włączoną wodę przy wypełnianiu wanny wodą, to po prostu ta woda się zaraz z wanny zacznie wylewać, zaleje ci mieszkanie. W kodzie, jeżeli zostawisz włączoną wodę w wannie, to ta woda się z wanny nie wyleje, ale gdy otworzysz lodówkę, w momencie gdy ta woda w wannie leci, to ukradną ci auto spod bloku. Mniej więcej taki jest schemat tych glitchy i bugów w kodzie. Nic tutaj nie ma sensu i teraz wysłuchajcie, co się po prostu zaczęło dziać po update'cie sezonu piątego. Przede wszystkim w trybie Battle Royale w Warzone, gdy otwieracie plecak, gdy chcecie zmienić swoje wyposażenie, to włączają wam się gogle noktowizyjne.
Six. Going dark.
Kolejna rzecz, update, który ma przyspieszyć tak naprawdę movement w pewnym sensie. To jest fajna rzecz, że generalnie zbuffowali lekko ten movement, jest to wszystko dynamiczniejsze. To okej, faktycznie to mniej więcej działa, ale za to totalnie znerfili inną rzecz w movemencie, która jakby neguje wszystko, czym chwalili się w patch notes, czyli że movement będzie dynamiczniejszy, szybszy, bo po prostu sprint taktyczny nagle w sezonie piątym praktycznie nie działa, albo przynajmniej często nie działa. Przez chwilę po starcie sezonu nie działały też, moi drodzy, rzeczy związane z tak naprawdę core trybu D M Z, czyli po eksfiltracji z daną bronią w D M Z nie odblokowywały się te bronie, które powinny się odblokować za to, że się z nimi eksfiltrowaliście. W karnecie bojowym, czyli płatnym miejscu, gdzie trzeba wydać pieniądze, żeby otrzymać nagrody z tego karnetu, Okazało się, że niektóre z nagród to tak naprawdę nagrody, które można dostać za wykonanie różnych misji w D M Z. Twórcy już jakby zakomunikowali, że jest to wynik błędu gry, wyświetlają się po prostu niepoprawne nagrody względem tego, jakie powinny się wyświetlać, ale jak do tego po prostu dochodzi? A po drugie, jakim cudem to przechodzi jakiekolwiek beta testy prze... Zapomniałem, że jest ta grawitacja. Nie róbcie Dolphin Dive'a, jak jest ta grawitacja. Nie róbcie. Jakim cudem to przechodzi jakiekolwiek testy? Czy tych testów po prostu nie ma? <laughs> What the fuck? Polu widzenia. Zaawansowany będzie... Uuu. Czekajcie, bo ja muszę kogoś zabić. Nie, nie. Dam radę tu. O kurde. What the fuck? Czuję się, jakbym grał w jakiś Infinite Warfare, serio. What the fuck, jaki czal w ogóle. <laughs> Latający szczur, jak to wygląda w ogóle. Idziesz. <laughs> Mówiłem, mówiłem, dim dim. Poezja jest ten tryb, serio. No więc generalnie sezon piąty jest fajny. Uważam, że koniec końców jest serio udany. Dalej tej grze sporo brakuje, ale gdybyśmy mieli takie sezony częściej i właśnie na tym poziomie, no to tak naprawdę z każdym kolejnym update'em ta gra stawałaby się tylko i wyłącznie lepsza. Niestety uważam, że update sezonu czwartego troszkę cofnął nas do tyłu, sezon piąty stawia dwa kroki do przodu, więc dalej jesteśmy na plus, ale w lekko wolniejszym tempie. Natomiast te wszystkie glitche, te wszystkie błędy, ja serio kiedyś chciałbym poznać tak naprawdę genezę tworzenia się tego wszystkiego. Czy to jest naprawdę aż tak skomplikowane, że oni nie mają nad tym żadnej kontroli, nie są w stanie tego wychwycić, czy wynika to po prostu z lenistwa deweloperów? Shit is crazy!